Ta szkoła była dla mnie bardzo ważna, dla późniejszego mojego życia. To jest okres wczesnej młodości. Przyszedłem do tej szkoły w sześćdziesiątym trzecim roku. Moi rodzice przeprowadzili się ze Strzyży w Gdańsku, właśnie na Siedlce. Uczyłem się tutaj do roku sześćdziesiątego ósmego. Moim wychowawcą moim była pani Zofia Janikowska, osoba, którą bardzo, bardzo dobrze wspominam. Ona była nauczycielką języka polskiego i ona nauczyła mnie w dużej mierze patriotyzmu, umiłowania ojczyzny, umiłowania społeczności lokalnej. To w tej szkole po raz pierwszy był pierwszy etap mojej kariery samorządowej, jeśli można tak mówić, bo w ósmej klasie szkoły podstawowej zostałem przewodniczącym samorządu szkolnego. I to dzięki temu, że miałem taką właśnie nauczycielkę. To jest nasz samorząd y, uczniowski w tej szkole y, z przedstawicielami dyrekcji i z tyłu stoimy my, czyli uczniowie. Zawsze zastanawiam się, dlaczego nauczyciele nie wiedzą, że uczniowie ich tak wspominają po tylu latach, bo obawiam się, że nie, nie doceniają tego, że mogą być gdzieś tam kiedyś wspominani przez uczniów, którzy są już dorosłymi ludźmi, a często no tak starszymi, tak jak ja w tej chwili. Taki temat mógłbym poprowadzić.
Mój ojciec jest absolwentem szkoły numer pięćdziesiąt osiem, później ukończył wyższe studia.
Szkołę podstawową numer pięćdziesiąt osiem pamiętam bardzo dobrze.
Zacząłem do niej chodzić na początku prawie jej istnienia. W tym czasie, o ile pamiętam, dyrektorem, wtedy kierownikiem szkoły był pan Wiktor Pozorski, który poszedł na emeryturę, jak byłem na początku siódmej klasy. Szkoła nosiła imię i nosi do dzisiaj imię Kazimierza Sołtysika, działacza pomorskiego, <clears throat> który został rozstrzelany przez Niemców. Pamiętam też dobrze uroczystość nadania imienia szkole. A też trzeba powiedzieć, że bardzo dobrze wspominam swoich kolegów z tego czasu i nauczycieli. Bardzo dobrze na przykład wspominam panią Witkowską, która uczyła mnie historii, która nauczyła mnie na tyle tej historii, że zostałem profesorem <clears throat> nauk politycznych i historii politycznej. Pamiętam też dobrze <clears throat> innych nauczycieli, bardzo dobrze na przykład wspominam <clears throat> naszego nauczyciela od prac ręcznych, który nauczył mnie na tyle różnych robótek, że do dzisiaj to mi się czasami przydaje. Zachęcam wszystkich uczniów do no, poznania historii swojej szkoły, bo po pewnym czasie, po, po, po wielu latach, tak jak u mnie, wspomnienia ze szkoły podstawowej są bardzo często tymi wspomnieniami, które są no, jednymi z najcenniejszych wspomnień czasu dzieciństwa czy młodości.
Kazimierz Sołtysik to osoba bardzo ważna nie tylko w historii Szkoły Podstawowej numer pięćdziesiąt osiem, ale ważna dla Polaków w Gdańsku i w ogóle dla Polski. To człowiek, który zmagał się o wolną, niepodległą Rzeczpospolitą u początków w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, u jej początków odradzającej się Rzeczpospolitej na początku dwudziestego wieku, z piękną tradycją też kresową, lwowską. To przecież nauczyciel, to polonista okresu międzywojennego właśnie w Gdańsku, który zdominowany był przez żywioł niemiecki. Kazimierz Sołtysik gotowy był do poświęceń, do nauczania języka polskiego, do kultywowania polskich tradycji, za co niestety zapłacił największą cenę. Został zamordowany przez Niemców w pierwszych miesiącach wojny, stracił życie podczas jednej z akcji eksterminacyjnych żywiołu niemieckiego, a więc to Polak, który służył Rzeczpospolitej z jednej strony jako żołnierz, ale z drugiej strony może dzisiaj pozostawać wzorem dla wszystkich uczniów Szkoły Podstawowej numer pięćdziesiąt osiem jako doskonały pedagog, nauczyciel, człowiek, którego serce biło dla Polski, no i który zapłacił za przywiązanie do Rzeczpospolitej największą cenę.
Lekcją na całe życie była tak naprawdę cała obecność w szkole podstawowej przez osiem lat mojego uczęszczania tam. Mogę powiedzieć, że te wydarzenia ukształtowały mnie jako człowieka, mnie jako mężczyznę i ukształtowały też moje poglądy na dzisiejszy świat, na, na dzisiejsze postrzeganie pewnych rzeczy, jakie, jak, jak, jakim jest historia, jakim jest e, życie też codzienne oczywiście.
Najważniejsza lekcja w ogóle w moim życiu to lekcja historii, bo jestem zawodowym historykiem i właściwie historia wypełnia moje życie zawodowe. Pamiętam lekcję z panem Szabłowskim i z panią Sikorską. Nie pamiętam dokładnie tych lekcji, ich przebiegu, ale w jakimś sensie lekcje historii obok, mm, obok też innych ważnych i ciekawych zmagań wpłynęły na dalsze moje życie zawodowe. Oczywiście nigdy nie miałem takiej skłonności do matematyki. Wówczas uczyła matematyki pani Papaj, która pewnie jak będzie oglądać ten film albo jak będzie mnie wspominać, to przyzna, że nie byłem grzecznym uczniem na zajęciach matematyki, ale matematyka też się przydaje w życiu codziennym, więc tu apel do uczniów historyka, aby nie zapominali o matematyce. Ale myślę, że historia i lekcje historii, też zaangażowanie tutaj mojego ojca, który czytał wiele i zainteresował mnie historią, sprawiły, że jestem w miejscu, w którym jestem. Pamiętam też, że szkoła podstawowa numer pięćdziesiąt osiem i z całą pewnością do dnia dzisiejszego kojarzy mi się właśnie z rodzajem beztroski, miłych czasów, w których spotkałem wielu kolegów i przyjaciół, z którymi przyjaźnię się także do dnia dzisiejszego. Szczególnie sobie cenię przyjaźń z Olgierdem Hazbijewiczem i Tomaszem Krzemińskim.
W późniejszych latach mojego życia stałem się przewodniczącym gminy i spotkałem się też właśnie z Karolem, z którym siedziałem w jednej ławce. Zajmuję się gminą muzułmańską, meczetem w Gdańsku. Jestem administratorem, można powiedzieć menadżerem tego obiektu. Staram się przybliżyć islam i historię Tatarów polskich młodzieży, ludziom, ale też przede wszystkim skrócić trochę ten dystans, który mamy na chwilę obecną związany z islamem. Ja muszę przyznać, że jako mniejszość religijna w podstawówce, w szkole podstawowej nigdy nie miałem kłopotów. Myśmy mieli też przedstawiciela innej religii, Świadka Jehowego. Mieliśmy też e, bodajże zielonoświątkowca. Ja jako muzułmanin nigdy się tego nie wstydziłem. Wszyscy o tym wiedzieli, że jestem muzułmaninem, nie chodziłem na religię, ale nigdy nie miałem z tego tytułu jakichkolwiek kłopotów, uszczypliwości, złośliwości czy jakkolwiek innych e, nieprzyjemności. Zawsze to było odbierane bardzo dobrze i przez nauczycieli, i przez kolegów z klasy.
Z wielkim sentymentem wspominam lekcje języka polskiego u pani profesor Marii Agacińskiej. Lekcje, na które czekaliśmy od rana, nie mogliśmy się ich doczekać. Polski, który stał się tak naprawdę jedną wielką dyskusją. Lektury, teksty już nie były tylko mm, Te, jakimś tekstem kultury, który musieliśmy przeczytać. Pani profesor sprawiała, że każdy chłonął ich treść, potrafiła każdego zakochać w języku polskim. Nie można nie wspomnieć o spotkaniach w bibliotece, które sprawiły, że tak naprawdę piszę wiersze. To tam zaczęła kiełkować moja miłość do literatury. Te wartości, które są mi bliskie, to znaczy środowisko, walka o prawa człowieka, o równość, wyniosłem właśnie ze szkoły podstawowej, z wszystkich lekcji, z spotkań, z tego, co się tam nauczyłem. Krąg życia. Życie biegnie, czas w wyścigu o przeszłość i przyszłość. Jak pory roku zmienia się los. Lato i wiosna, jak lekka mrzawka, przychylne spadają krople.